Uruchamiamy Forscana. Następnie idziemy tutaj w pole odczyt danych, P I T. A nie, najpierw w pierwszej kolejności łączymy z pojazdem. Żeby połączyć z pojazdem, stacyjka włączona musi być. Tak, tutaj pojazd rozpoznaje. Wcześniej się łączyłem z tym pojazdem, więc łączę z różnymi modułami. Następnie idę tutaj do tego okienka odczyt danych P I T. Na dole w ustawienia wchodzę. Moduł P C M, natomiast z góry wpisuję ci, wpisujemy ciśnienie, czyli ciś, i na liście szukamy o, ciśnienie oleju silnikowego. Gwiazdką zaznaczamy, czyli dorzucamy tutaj do tego pola. Następnie wrzucamy też olej, temperatura oleju silnika też wrzucamy. Pozostały okres eksploatacji oleju też takie coś dorzucę. I następnie jeszcze tutaj zmienię. Chciałem tutaj wpisać słowo obroty, żeby znaleźć też obroty silnika na minutę, żeby to pokazywało. To są te cztery wskazania, które mnie interesują. Więc jak już sobie wybrałem tutaj, to zatwierdzam. Pokazują się na liście. Teraz odpalę silnik i nacisnę tutaj ikonkę uruchom odczyt danych. Pokazuje mi, może w takim zakresie pokazywać oscyloskopa też, jak również tabeli. Widzimy na tabeli obroty są około osiemset. Jakość oleju niedawno wymieniana, więc jeszcze w miarę dobrze jest. Temperatura silnika dwadzieścia trzy i ciśnienie koło trzech barów nam tak skacze na wolnych obrotach. Więc jak przygazuję, spróbuję podnieść do dwóch tysięcy gdzieś około, no to mi tutaj do czterech tysięcy podskoczyły obroty czterech barów. A jak jeszcze wyżej podniosę, no to około pięciu, nawet trochę powyżej pięciu się podniosło. Na pewno to też ma wpływ temperatura oleju na daną chwilę, ale tak to można sprawdzić. Tak to wygląda na wolnych obrotach przy takiej temperaturze i żywotności tego oleju. Jeżeli to przydatne, super. Zostaw wiadomość w komentarzu, jakie u Ciebie wartości się pojawiły. Aby to wyłączyć, wiadomo, tutaj zatrzymujemy i zamykamy program. Natomiast tutaj wyłączamy silnik.